No dzień dobry, mamy maj, kaktusy mrozoodporne, a przed Wami to, co się zmieniło na skalniaku. Tak jak zapowiadałem, zmieniłem trochę tą część, gdzie mam Yuki Opuncje, te cylindryczne. Usunąłem z tej części taką dużą jukę, poszła do donicy wielkości wiadra. Oraz z tej strony usunąłem jedną jukę, tą glaukę i po prostu zrobiło się trochę więcej miejsca. Przesadziłem te cylindryczne w taki sposób, że teraz jedne na drugie nie wchodzą i trochę więcej mają miejsca. Z rzeczy, których robiłem, no tam gdzieś doszedł jeszcze jeden Echinocereus, a tak naprawdę do tej pory niewiele się na skalniaku zmieniło. Poza tym, że był dwukrotnie już podlany i zaraz Wam wszystko pokażę. Więc przejdźmy może bardziej do szczegółów. Jako pierwsza kwitnie Escobaria missouriensis ze stanowiska Garfield w Montanie. Natomiast obok niej rosną pozostałe Escobaria missouriensis, które jeszcze nawet mają owoce. No muszę zebrać je, no i będą po prostu nasiona. I co dalej? Tu trochę Echinocereusów też ma pąki. Kilka Trigliohiatusów będzie miało po raz pierwszy kwiaty. Też to mnie bardzo cieszy. To tutaj dalej kaktusowa arystokracja, czyli pediokaktusy, jeden sklerak. Też w pąkach, ale pewnie ich nie zobaczę. No, ulubione agawy i juki. Zobaczmy, co dalej. Jakby ktoś Wam mówił, że taka majchłenia jest mrozoodporna, no to akurat ta nie. Posiadam kilka siewek z różnych stanowisk, no ale ten numer polowy, no pewnie gdzieś tam na zachodniej Polsce by zimował, ale we wschodniej już nie.
Pamiętacie, jak sadziłem agawę Yutanensis, żeby sprawdzić, czy jest mrozoodporna? A ta akurat jest z Kalifornii, więc dla mnie była wątpliwa ta mrozoodporność. No i jest. Mam z kilku różnych stanowisk takie agawy. No ale ta Kalifornia no, jest dość problematyczna, bo tam zimy często są słabe albo ich nie ma. A tutaj rosną trzy agawy w dolnym rogu z mojego wysiewu Yutanensis. Po lewej stronie Neomexicana z numerkiem SB, a u góry taka trochę pokiereszowana agawa Pari z Arizony. Jak sprawdzałem ją, na ile jest mrozoodporna, no jest jej mrozoodporność wątpliwa, bo jak widzicie po stanie, ale żyje, więc także nie będę jej ruszał. I niech sobie rośnie, bo zobaczymy, może da radę, no trudno powiedzieć. Teoretycznie w tej Arizonie tam też zimy są. Pąków jest dużo, kwiatów mam nadzieję, że obejrzę też dużo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ujęciu czasowym. Także dzięki za oglądanie, wasze lajki, subskrypcje pomagają rozwijać się kanałowi. Dzięki, cześć.